Cześć, z tej strony Mateusz Gawron. Dzisiaj poruszę temat tak zwanych moonżeli, czyli tych takich nakładek tłumiących na werbel, albo na bębny, albo na talerze. A mianowicie chodzi mi w tym filmiku o to, żeby Wam pokazać, jak można sobie takie moonżele załatwić tanim kosztem. Już nie przedłużając, kupujecie ozdobę żelową. One mają różne nazwy, są na Allegro, są w Biedronce przed świętami, czy przed jakimiś y, innymi uroczystościami, takimi, wiecie, w stylu Wielkanoc. Nieraz też takie jakieś tematyczne wychodzą. Otworzymy sobie coś takiego. No dobra, jest bałwan, wygląda to pewnie na bębnach idiotycznie, ale jak się weźmie i przyklei na przykład tylko taką część, czy tylko jakąś głowę, zresztą nieraz to jest bez znaczenia, bo na przykład mamy to nie na koncerty, ale po prostu, żeby w domu to było ok. Więc powiem Wam tak, to działa identycznie jak te moonżele z różnych firm, które moim zdaniem są przepłacone w pytę. No bo umówmy się, czterdzieści parę złotych za kilka krążków z takiego żelu, jak są nieraz robione właśnie zabawki, no bez przesady po prostu. Płacić za markę aż tyle. Można oczywiście, jeśli ktoś dysponuje dużym budżetem i po prostu nie zależy mu na tym, ale jeśli ktoś ma mały budżet, to moim zdaniem fajnie właśnie mieć taką alternatywę, która w działaniu naprawdę się niczym nie będzie różniła. Już Wam pokażę tego bałwana, który zresztą jest wielkości dwóch albo trzech moonżeli. O, jest taki bałwan na przykład. Możemy go przykleić na werbel, na talerz. On się będzie tak samo trzymał, prawda? Tego, tego bębna. Potem w razie czego jak się ukurzy, można go umyć. Także powiem Wam szczerze, że to, co się dzieje pod niektórymi względami na, na rynku perkusyjnym, no to mm, nie wiem, może ja już jestem stary i patrzę na to przez pryzmat dwudziestu lat, ale kiedyś cena odpowiadała jakości sprzętu. E, ten sprzęt po prostu najczęściej drogi sprzęt był wysokojakościowy, tanie pierdoły były tanie. E, a teraz sytuacja się zmieniła diametralnie i teraz, żeby mieć, nie wiem, logo Meinla na pudełeczku, to zapłacicie za to czterdzieści złotych, podczas gdy takie coś kosztowało w Biedronce pięć złotych, a pamiętam, jak kupiłem to chyba dwa lata temu, też takie ozdoby żelowe, identycznie, bo akurat miałem wtedy Moongele, wygrałem w jakimś konkursie, identyczne to było w wykonaniu. Pokażę Wam zresztą takie, takie małe urywki. Szczerze mówiąc, ten sam materiał, a ja zapłaciłem w sklepie za złotówkę, kupiłem pakiet takich żelek, jakichś gwiazdek czy coś takiego, za złotówkę. Także podejrzewam, że różne firmy, nie mówię, że to tylko Meinl robi, tylko ogólnie duzi gracze, zamawiają to w Chinach za naprawdę groszowe sprawy, to nawet nie kosztuje ich pół dolara. Zamawiają takie coś, brandują swoją, swoją marką i wrzucają na rynek z, po prostu z kilkoma tysiącami procent marży. To jest po prostu moim zdaniem nie fair.
Tak się na rynku dzieje. Ok, ludzie bardzo teraz ufają markom i uznają, że no przecież czterdzieści złotych, co to jest czterdzieści złotych, nie wiem, kupuję talerz za tysiąc, no to te czterdzieści złotych, ale często właśnie w tych takich akcesoriach, jakichś pierdołach, dodatkach producent ma bardzo dużą marżę, którą sobie z nawiązką odbija na przykład potanienie jakiegoś produktu. Także jeśli chcesz mieć tanie moonżele, tanie nakładki żelowe takie na werbel czy coś takiego, to możesz poszukać w jakichś Biedronkach, Lidlach ozdób żelowych, kupić sobie na Allegro, też są w okolicach czterech do pięciu złotych. Będzie Ci to służyło tak samo. Jak Ci się to zniszczy, czy tam gdzieś odpadnie, no to wydałeś tam dwa pięć złotych, to co to za różnica, nie? Także yy, nie zniechęcam do używania yy, tych nakładek żelowych takich na werble. Oczywiście każdy producent ma swoją politykę cenową. Może to jest jakiś lepszy żel, nie wiem, no nie wydaje mi się, ale może tak jest. Także jak ktoś chce mieć wygodę, chce, żeby to wyglądało po prostu, było w formie takich okrągłych kółeczek, spoko. Jeśli ktoś chce przyżydzić, to takie coś naprawdę identycznie będzie działało. Do zobaczenia w następnym vlogu teście. Cześć!